Na salonach dzieła sztuki, nie ma suki drugiej takiej jak ty. Tutaj tylko nie ma skruchy, seta wody, no i dwieście kafli. Światło odbija czarny marmur, w powietrzu zapach palisandru. Już znam na pamięć to miejsce, to jest chyba jakiś absurd. Dobra, jesteś dziesięć na dziesięć, ja chciałem ciebie u siebie, ty chciałaś, co? Zostać, śmigamy siedem po mieście, na oknie rysujesz serce jak ręce. Jointa, łapiemy zimne powietrze, chcemy od życia coś więcej niż to co los da. Ona mnie łapie za rękę, mówi uważaj na jezdnię, robi się mokro. Dzisiaj nie usnę, próbuję zapełnić czymkolwiek tą pustkę. Mam pełen bagaż doświadczeń, cały wypchany w gotówce. My wchodzimy to na sto, odkładamy coś na bok, no i znowu witam rok, miasto. Zawijamy sos, potem zawijamy stąd i idziemy dalej po
Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie. Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie je.
Siedzę przy rumie, przy dobrym. Przyzwyczajenie, jestem wygodny. Mam apetyt nawet gdy nie jestem głodny. A kiedy trzeba, mocno jebie te komforty. Robię płytę, palę planta, gapię się wygaszacz. Nie patrzę na przelewy, bo mi głowę to wywraca. Na lewą stronę, dla tych co pomogli, mój dom twoim domem, przyjacielu. Mi kasa jest tu kasa. Potrzebna ci kasa, bracie, jest tu kasa. Potrzebna ci praca, bracie, jest tu praca. Niepotrzebne mieć tu kaca. Chyba że za sukcesy to butelki to obracam. Duże hosty biorę, no bo jestem duży. Krótka piłka stuko, bo nie lubię dużyzn. Kiedy, kiedy diabeł się uśmiecha, Maryi na moich żebrach płyną łzy.
Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie. Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie je. Ja się nie pytam, czy mogę, tylko biorę se co chcę. Miałem dostać krzyż na drogę, a oni skreślili mnie. Mam sporo na mojej głowie, wokół pieniądze i stres. Ona ma futro z norek, ale zaraz ściągnie je.